Witam serdecznie. W... Będziemy mieli Wargame'a Red Dragona, gdzie zagramy sobie Polskę kontra R F N, gdzie R F N oczywiście będzie botem na hardzie i będzie to, sekundę, muszę tylko znaleźć wśród tych moich rozpisek deka R F N-skiego na zmechu. O właśnie, R F N-ski zmech. Od razu też pokażę moich polskich spadochroniarzy, którymi zagram. No, stworzyłem coś takiego, żeby nie było, ja nie gram na multi w ogóle, więc sobie stworzyłem takie coś, patrząc na to, co w singlu działa jednocześnie, żeby to miało ręce i nogi i pewnie nie było kompetytywne, ale do czegokolwiek się nadawało. I jeszcze R F N, tylko najszybciej go znajdę, posiłkując się... A, bo nie z tej strony wziąłem, o właśnie, to mi chodziło. I tu po krajach sortując, o właśnie, R F N-owy zmech. Coś takiego dowalone grenadierami. Z naciskiem na ciężką artylerię, bo mam wrażenie, że ona jest najlepsza. Tak sobie trochę grałem w tę grę. No jak stacyjne skirmiszyki, ale jednak. Generalnie w średniówkę wrzucam do każdego deka, no ale to już detale. Jako że ja też uważam, że jak grać, to grać bitwy bogatych, a nie bitwy czy, typu Barbarossa, a nie bitwy żebraków typu Moskwa, <laughs> w czterdziestym pierwszym oczywiście. No to e, dlatego ustawiam dużo punktów, żeby tu się coś działo, a nie było tak, że pojedyncze jednostki sobie walczą i generalnie są puste obszary na mapie, bo nie ma czym ich obsadzić. Tak, wczytywanko. O właśnie, dobra, wczytało się, no to już zaczynamy. I od razu mówię, że generalnie głównym tematem, który chciałem w tym odcinku poruszyć, jest to, że tak, w kolejnej serii no to będzie Gladius, bo... A i przepraszam od razu też za to, że w tej pierwszej serii z Gladiusa nie było na koniec żadnego podsumowania czy czegoś takiego. To akurat mój błąd, przyznaję. Ciekawie było, lepiej było, gdybym to podsumował jakoś. Jeśli chodzi o to, co mi się podobało i co nie podobało. No generalnie też przyznaję, że Sisterki były bardzo łatwą frakcją. Ale akurat to było na plus, bo jednak dopiero się uczyłem tej gry. Dopiero wyrabiałem sobie pewne nawyki, jeśli chodzi o tamtą grę. W kolejnej kampanii na pewno będzie więcej lore, też może troszkę bardziej tak śmieszkowo roleplayowych elementów, że tak to nazwę. Zwłaszcza taki, taki lekko roleplay, takiego lekkiego roleplaya z mojej strony. A z kolei też potem dopiero zrobię serię z Anbenara, no bo mam nadzieję, że uda mi się zrobić w ogóle za, trochę na zapas tych odcinków z tego powodu, zresztą z właśnie Gladiusa, bo generalnie no to niestety, ale no Anbenar ostatnio raczej mnie pokonywał, więc wolałbym jednak nie musieć potem kombinować, jak tu szybko nadrobić odcinki, żeby mieć cokolwiek.
A jednocześnie Anbennar właśnie był tak trollerski, w razie czego zagram czymś w cesarstwie pod zjednoczenie, pod jednoczenie cesarstwa. Natomiast no, zobaczymy, jak to wyjdzie. Hmm, tak tutaj jeszcze na pewno mig, jeden drugi i dwie radarówki. E, tak, no i nagranie w grę, która wymaga planowania i działania strategicznego. E, czy ja chcę do tego łobuza? Jednego wystawię w sumie na tej flance. Jednego killera. Tak w zasadzie to on oraz... Gdzie jest ta mi dwójka rozpoznawcza? O właśnie. No, generalnie to, tak jak wspomniałem, no to już, że to będzie seria z Anbenara, no niestety, mówię, trollował mnie, no to teraz chcę mieć pewność, że nie będę miał przerwy typu dwa tygodnie na kanale znowu.
Jak to mówią, dobry zwiadowca to martwy zwiadowca. Ktoś dzwonił po taksówkę?
Tak, panowie, macie tam się wytaksówkować.
Zmieniamy stanowisko. Uruchomić silnik.
To tutaj te dwa B T R-y natychmiast w to miejsce.
Weźcie lornetkę, kapralu.
Ten helikopter tutaj.
Nadawaj, odbiór.
Ty tutaj. A ty z tymi pociskami, skokonikami tutaj.
Lećmy.
Pelotki natychmiast tu.
Słyszę głośno i wyraźnie.
Pojazdy wsparcia tu. Wozy dowodzenia, co ważne. Tutaj ważne, bo on się stoi dokładnie tam, gdzie mu kazałem.
Zamelduję się, gdy dotrę na miejsce.
Tak, no co jest fajne, to w tej grze jednostki mówią w tym języku, z jakiego kraju pochodzą, więc polskie jednostki mówią po polsku.
Jak pan sobie życzy, ser.
Tak, wy macie nie uzupełniać paliwa, bo to jest najszybszy sposób na wypalenie się z zaopatrzenia.
Weźcie lornetkę, kapralu.
Wyślijmy też na Wabia trochę miga dwadzieścia trzy. To może Niemcy wyślą swojego K W S A.
Niebo należy do nas.
A jak nie, no to możemy pozwolić sobie na przeciwradarówek wysłanie.
Kapitan i załoga witają państwa na pokładzie.
Dobra, to teraz tak wy tu.
Niech tylko czołgi do nas podjadą. Strefa lotów jest gorąca!
Aha. Pelotki, dobra.
Miejmy nadzieję, że wróg nie ma tam obrony przeciwlotniczej.
No, wyzwałem dlatego przeciwradarówki, bo Niemcy akurat są tyle łatwym przeciwnikiem na spadochroniarzach polskich, że ma tylko radarowe pelotki.
Jeżeli przeciwnik jest w zasięgu, to my również. Człowiek kontra stal. To jak pojedynek Dawida z Goliatem.
Zmykać, w ogóle nie przysłałem tu pelotek ręcznych, to takie moje niedopatrzenie.
Sekcja przeciwpancerna w gotowości, ser.
Wy się macie ukryć tutaj, a wy w tych krzakach.
Jak to mówią, dobry zwiadowca to martwy zwiadowca.
Ten B T R ma się spróbować ukryć w tych krzakach. Jest drugi B T R. A ty w tych.
Zwiadowcy gotowi, ser.
Spoko, niech przyjdą obydwa myśliwce, dobrze. Dobrze dla nas, bo już nie będą mieli czym walczyć potem.
Ruszcie tyłki i wstawajcie. Ruszamy.
Z naszymi samolocikami.
Kogo mamy przewieźć?
Tak, i cała ta masa transportówek ma sobie wisieć nad wodą na razie. Tak, bo ten jednak nie wrzucił tu wóz dowodzenia, no właśnie. Tak, oni tu mają oczywiście swoje... Nie, wy macie iść tutaj.
Zwiadowcy gotowi.
Do cholery. Macie wyjść, połączyć się i wejść do tego budynku, właśnie.
Skradam się.
Wy macie tutaj stać, żeby stankować w razie czego coś, co by nam próbowało zabić wóz dowodzenia.
Potrzebuje pan dodatkowej pary oczu, ser?
Tu trzeba akurat ratować z tej strony ciężarówki, no to lecą ciężarówki. A, no i też najważniejszy temat, o którym jeszcze nie wspomniałem, a który niestety tu trzeba...
To nie moja wojna.
Co, dokąd wyjdziecie? Wy mieliście w ten budynek wleźć. No przez przypadek zaznaczyłem razem z helkami. No to na szczęście nasze piechoty przeciwpancerne robią swoje.
Bez nas jesteś jak dziecko w M P.
Tak, no tutaj ten szturmowy helikopter też robi robotę.
Wiedzieliśmy, że nie pozwolisz nam siedzieć bezczynnie.
Dobra. Tak, no mówię, uzupełnianie paliwa to jest sposób na to, żeby transportowce były puste zamiast pełne ładunku.
Podwieźć się?
A i tak gram na tyle punktów, że to na jeden na jeden to i tak się wypalę z zaopatrzenia. A wracając, no to jeszcze kwestia, że oprócz tych, no, w dniu, w którym zobaczycie materiał, odpalę też monetyzację, bo no cóż, trzeba jakoś przekonać algorytm, żeby chociaż trochę bardziej mnie promował, też żeby mnie nie ograniczał aż tak.
Szybciej, kierowco, śpieszy nam się.
Okej, tu oczywiście elefeńscy grenadierzy idą.
Jeżeli przeciwnik jest w zasięgu, to my również.
No a co tym idzie, no niestety będą reklamy. Żeby nie było, no ja się nie spodziewałem z tego jakichkolwiek sensownych pieniędzy.
Obrona przeciwlotnicza w gotowości.
Ale jednak, mówię, no, ten post, który podałem, że YouTube niestety gorzej pozycjonuje materiały bez tego.
Niebo należy do nas.
O, dobra. Tornado zestrzelone, Milusio. W zasadzie ty już masz rozkaz jechać tutaj
Amunicja, paliwo, części zamienne, mamy tu wszystko.
i tu. Jeny kosztuje bateria gromów, kurna, aż znaczy oddział z gromikiem aż pięćdziesiąt pięć. Też R F N tu
Jak to mówią, dobry zwiadowca to marny zwiadowca.
lecisz od razu się naprawić, ty jesteś za użyteczny, żebyś tego nie robił. To by się koniki skończyły, więc lecisz po kolejne. Macie przeskoczyć do tego budynku, bo to stąd mieliście strzelać. Przez przypadek was rzuciłem do tego. Tutaj zwykle wrzucam przeciwlotniczych. Tylko po prostu ich nie mam, a teraz to oni tu mają Rolanda, więc nie podlecę. To trzy, nawet kilka Rolandów.
Co piechota może dla pana zrobić, ser?
Kylery, kurwa, cholerne.
A dobra, salamandrę mi strącił, to trzeba ją natychmiast uzupełnić. To jest zwiadowca, który potrafi zabijać przy okazji.
Czekamy aż nadleci cel, a wtedy...
Oczywiście ma cholerne flygausty, żeby nie było za fajnie.
Proszę podać nam namiar ogniowy.
I są oczywiście znienawidzone przeze mnie jednostki, jakimi są moździerze.
Ktoś dzwonił po taksówkę?
Na szczęście na nie też mam remedium. Bombowce. Tylko najpierw shredderówki tam ze dwie wyślę.
Czekamy aż nadleci cel, a wtedy...
Oj, panowie, przemieśćcie się w takim razie, bo ja nie chcę was stracić. A Hibnery są nieopancerzonymi ciężarówkami. Jednego w plecy, no trudno. Tak, o motoryzacji wspomniałem, no to jest właśnie to, co jest takie, takim aspektem najbardziej wkurzającym, ale no...
Dokąd mamy lecieć, sir? Miejmy nadzieję, że wróg nie ma tam obrony przeciwlotniczej.
Zaraz będziecie bombardować, tu mamy oczywiście ofensywę, no bo... Dobrze, też mi złapali jednego. Na szczęście sprzętu przeciwczołgowego to mamy mnóstwo w tym deku, to jest jego duża zaleta. Dobra, wylecicie tutaj, tu podlatują dwie krowy z zaopatrzeniem, żeby przeładować nasze ciężarówki. Macie przewagę liczebną. Macie jeszcze wsparcie z sąsiedniego budynku, no właśnie. Tak, no oczywiście nasze przeciwciężarówki zrobiły robotę. Strolujmy ich śmigłowcami transportowymi. No właśnie, tu mnie boli brak, yy, brak gromusiów, czy piorunów. Nie wiem, która wersja powinna być, które określenie powinno być. Więc tak, tutaj podejście tak, żeby on też mnie nie, zestrzy- nie ostrzał tymi cholernymi Rolandami za bardzo. Okej, no dostał w turbinę, więc ucieka. Trzeba było MiGa dwadzieścia trzy podesłać. Dobra, panowie, cofnąć się.
Szybciej, kierowco, spiesz nam się!
Nie, nie interesują mnie aż takie straty. No grady akurat mają tę wadę, że niestety są straszliwie żarłoczne, jeśli chodzi o amunicję.
Tu robi się niebezpiecznie!
Oczywiście też wiecie, macie nie marnować paliwa.
Dlaczego mam przeczucie, że zaraz każesz nam narażać życie?
Ze dwa gromusie gdzieś tutaj, żeby mi podesłać więcej tego. No wy się jeszcze troszkę cofnijcie.
Czekamy na nowe rozkazy, sir.
O, to gówno. No wrzuciłem je do tego deka, żeby mieć coś bezradarowego oprócz piechoty. Bo generalnie to jest wielka słabość R F N-u w tej grze, że oni nie mają praktycznie żadnej jednostki przeciwlotniczej bez radaru, jeśli chodzi o pojazdy.
To jest przede wszystkim jeśli idzie działka. To rakiety są strzały.
Jeżeli przeciwnik jest w zasięgu, to my również.
To jest niesamowicie duża słabość naszych spadochroniarzy z kolei. <laughs> Zasięg. Na szczęście, no właśnie. Budynki są moją siłą w tym przypadku. No nie, jedyne co to mogę spróbować migiem dwadzieścia trzy to jeszcze zestrzelić.
Kapitan i załoga witają Państwa na pokładzie.
Nie jest to wybitny myśliwiec, ale zawsze to jakiś tam myśliwiec, ale jest tani.
Do usług, sir.
Latujesz w ładunek i tędy, na, i tędy dołączasz do nich.
Zmieniamy stanowisko. Uruchomić silnik.
Gdzie macie te cholerne moździerze?
Kapitan i załoga witają Państwa na pokładzie.
No strzel jeszcze raz. Dobra, akurat skończyła się salwa, nie?
Kapitan i załoga witają Państwa na pokładzie.
A, e ewakuacja. Nie mam zamiaru marnować samolotu. Na razie przynajmniej. Nawet jeśli to jest samolot, który jest trochę na stracenie, ale...
Załadowano pocisk przeciwpancerny.
Okej. No to wylecicie tutaj z kolei.
Czego chcesz tym razem?
Stary, lecisz. Nasi spadochroniarze bardzo skorzystali na uzupełnieniach.
Nic nie zastąpi piechura i jego karabinu.
Jeszcze cholerne mardery, one są bardzo mocne generalnie.
Sekcja przeciwpancerna w gotowości, sir.
Jeden z najpotężniejszych B W P w grze.
Dokąd mamy lecieć, sir?
Macie lecieć i ich wybombardować.
Dołożę tym piechociarzom.
Ta. No mamy dużo samolotów bombowych i przeciwpancernych generalnie, ale mamy dosyć przeciętne myśliwce. Nie są najgorsze, bo pepiki mają znacznie gorzej.
Mamy rozwalić jakiś czołg, sir?
Ale też nie ma cudów. Dobra, moździerz dostał. No bombowce generalnie bardzo lubię w tej grze. No może poza napalmowymi, ale no Polska ma akurat jeden z najlepszych w grze, więc też go wrzuciłem do tego deka.
Dokąd mamy lecieć, sir?
Tak, no tu mamy bombę półtonową na Su siedem, no to on jest lepszy na pojedyncze, mocniejsze cele.
Czego chcesz tym razem?
Dobra, nie trafił.
Obrona przeciwlotnicza w gotowości.
Do widzenia. <laughs> Tak, no bo ciężarówki z zaopatrzeniem to jest stanowisko, które bardzo nie lubię tracić. Ale Leopardy dwa niestety niewiele oberwały tymi bombami. A to był jeden z mocniejszych, bo półtonowe, nie?
Czego chcesz tym razem?
Tutaj tymczasem oczywiście stary podjeżdża. Dobra, jest tu dwudziestka czwórka, to jest ważne, bo on zawsze może tutaj stępić jakieś czołgi.
Maszyna sprawdzona, wszystko gotowe. Przyjąłem, ruszamy, bez odbioru.
Tak, to niestety jest akurat słabe w Polsce, że mamy te stary, które są małe.
Jak to mówią, dobry zwiadowca to martwy zwiadowca.
Okej, masz jeszcze kokoniki, ale i tak trzeba podesłać tu mi dwójkę, żeby była gdzieś tutaj, będziesz się ładował.
Zauważyli nas!
Do ataku ponownie. To jest atak taki trochę samobójczy, ale chodzi o to, żeby ich zwiększać.
Maszyna sprawdzona, wszystko gotowe.
Jest tam męką weź zniszczymy wóz dowodzenia, więc dyslokacji. Co? Dyslokacja? Tak, to jest dyslokacja, co pamiętam.
Pluton w szyku i gotowości.
No, spadochroniarze są bardzo pobici. Odlatujesz. Wy też lecicie, bo to zawsze dostarczacie mi wizję, więc wiem, że mogę gdzieś tu walić z rakiet artylerii, artylerii rakietowej, o, ten obszar są mardery. Tak, gram na zniszczenie, bo to jest szybsze po prostu.
Tu robi się niebezpiecznie!
Czyżbym już ich pozbawił wszystkich gepardów i Rolandów?
Dobra, postaramy się tam dotrzeć jak najszybciej.
Trochę tak to wygląda. W sumie jednego jestem w stanie nawet poświęcić, żeby się upewnić.
Miejmy nadzieję, że wróg nie ma tam obrony przeciwlotniczej.
Serio ten gnój przeżył?
Maszyna sprawdzona.
Macie to zmienić. Aaaa! Gradzik oczywiście gradzikuje. Tak, no tutaj też wiem, że nie muszę używać stopera, bo mam
Tak jest, ser.
co innego mnie ogranicza w tej... Czy co, po prostu to będzie jeden skirmish i tyle.
Zrozumiałem, bez odbioru.
Aha, paliwo się skończyło. Lub amunicja.
Masz tam coś?
Dobra, tam i dwójka troszkę podlatuje, żeby tu widzieć.
Nic się nie dzieje.
Tak, no tu oczywiście flanka jest obsadzona tym, żebym wiedział, co tam się dzieje też.
Podwieźć się?
Potem wylecicie gdzieś... Raczej ładunek. Okej, tu się powoli kokoniki kończą, to podeślę jeszcze jednego.
Kłopoty!
Teraz trochę cofnę.
Jeżeli przeciwnik jest w zasięgu, to my również.
To jest może jeden budynek w sumie tylko, ale o.
Czekamy na nowe rozkazy, ser.
Wylecicie sobie tutaj. Na razie. Aha, komandosy. Czy te falszymiegery podsyłają mnie dobrze. Zapolujcie na tego Mardera. O, już nie musicie. No, Grenadierzy też nie są tacy straszni, ale komandosy są mocne.
To tylko to mogę dla pana zrobić, ser.
Jeszcze falszymiegery, cholery.
To nie moja wojna.
No a spadochroniarze poświę... Spadochroniarze się poświęcą, powiedzmy.
Dołożę tym piechociarzom.
A tymczasem my wystawmy więcej tego, co jest jeszcze coś takiego, bo ten samolot jest bardzo mocnym niszczycielem czołgów, który mamy w dyspozycji.
Maszyna sprawdzona, wszystko gotowe.
Weźmy tego MiGa dwadzieścia trzy, bo on jest na stracenie potencjalnie. Weźmy też, a B K L mnie nie stać chwilowo.
Szukał anioła stróża?
No jego wadą jest to, że on wystrzelił od razu obydwa pociski, natomiast jest bardzo dobry w niszczeniu pojazdów naziemnych.
Tak jest, sir.
Tak, no. Deki powietrzne.
Dokąd mamy lecieć, sir?
O, zniszczyli mi dwa stary, niedobrze. Podsyłamy kolejne, co tym idzie.
Lubi pan muzykę baletową, sir?
<laughs> Tak, te teksty w ogóle to jest śmieszne, bo z tych języków, które każę, to z grubsza we wszystkich mówią to samo, więc każdy może usłyszeć w języku, jeśli jego nacja jest w tej grze, to może usłyszeć swój język w niej.
Strefa lotów jest gorąca!
A, bo ty ciągle sobie latasz. Spoko.
Lecimy do wskazanego kwadratu.
O, spadochroniarze mi gdzieś... A, tu mi kolejny oddział ubili, dobra. Co już nie podsyłają mocnych czołgów, podeślimy, tak mocnych czołgów, podeślijmy komandosów. Są dopiero paskudne zabijaki.
Niebo należy do nas.
Weźcie ich zbombardujcie.
Cel w polu widzenia. Ustawiam celownik. Ktoś sprzedał anioła stróża?
M cztery seria trzydzieści. No dobra, Mardera powiedzmy, nie?
Sekcja przeciwpancerna w gotowości, sir.
Tutaj dwie półtonowe bomby, więc raczej nie powinno być problemu, no właśnie. Kampienie piechotą to też zły pomysł, jak mam bombowce. <laughs> Jeszcze B K L K walnijmy.
Kapitan i załoga witają państwa.
No jeśli to strzelić w budynku, dobrze, no to zapoznajmy ich z potęgą, jaką jest B K L, jeśli chodzi o niszczenie piechoty.
Paliwo, części zamienne, mamy tu wszystko.
Piechoty ukrytej w budynkach, no bo to jest akurat coś, w czym napalm jest dobry.
Muszę zerknąć na ten dziennik obrony.
Tak, tutaj gredziki spokojnie bombardują obszar. Tak, osiem półtonowych bomb z napalmem. Dlatego to moim zdaniem jest jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy bombowiec tego typu.
Sprawdzona, wszystko gotowe.
Bo on po prostu uniemożliwia działanie piechocie. I zadaje, tu jak się jest, to się dostaje obrażenia. Generalnie w tej grze nie lubię napalmu, ale akurat B K L jest jedną z nielicznych jednostek, w których to ma sens.
Bo poza tak naprawdę B K N, poza oczywiście niszczeniem takiej piechoty skitranej w budynkach, no to jest głównie do wykluczania wroga z lasów. Bardziej crowd control niż działanie typowo zabijaniowe.
Szybciej, kierowco, śpieszy nam się.
Dobra, wysyłamy killerów, znaczy komandosów.
Nic nie zastąpi piechura i jego karabinu.
Niech się skitrać na razie w tym budynku. Komandosi są bardzo mocni, bo jest ich dużo, aż piętnastu w oddziale.
To nie moja wojna.
Są trochę słabsi na czołgi, bo mają słabsze granatniki, ale są bardzo celni przynajmniej.
Nic nie zastąpi piechura i jego karabinu.
No i na piechotę to jest maszyna do mięsa. Niewiele jednostek jest w stanie się z nimi mierzyć w tej kwestii. Tak, no bo co jest oczywiście typowo botowe, to jest debile mi nie podesłał na punkt.
Służba pod pańskim dowództwem to prawdziwy zaszczyt.
Dobra, wy na szczęście nie ruszyliście się, bo na rozkaz ataku, no bo nie macie możliwości strzelania.
Mnie tu dostarczyć.
Dobra, Fallschirmjägery są groźniejsze, groźne, ale to są zwykłe, a nie zaawansowane, bo zaawansowane Fallschirmjägery mają G jedenaście, jak mają karabinki, karabiny to są znacznie groźniejsi.
Do usług, ser. Nic nie zastąpi piechura i jego karabinu.
Ci akurat na takiej wymianie ognia przegrywałem z naszymi spadochroniarzami, co jest fajne.
Obrona przeciwlotnicza w gotowości.
Tak, no tu są sokoły ze zwykłymi dwudziestotrzymimetrowymi armatkami, ale oni są poza zasięgiem. Walą do nich spoza ich zasięgu.
Podwieźcie?
Ale są to armatki automatyczne, no to ich to bardzo boli. To zadaje im ból.
Drużyna, szyk bojowy.
I bum, zaraz Marder dwójka dostanie, no właśnie, z R P G A. A Marder dwójka jest bardzo drogi, dobry pojazd, ale jest też drogi. No i nie jest aż tak opancerzony, to nie czołg.
Do usług, ser.
Zresztą z tego R P G to od frontu musiałby czołg dostać, żeby nie zdechł.
Ktoś przypał anioła stróża?
Wiem, że gdzieś tu byli, no to im walnijmy trochę napalmu. I love smell of the napalm at the morning.
Przypał anioła stróża?
A ja mogę was tu wybombardować, dobra.
Wchodzimy i otwieramy ogień.
A wy macie im tu przeszkadzać. No to jest głupota bota, nie? Tu ma gdzieś wóz dowodzenia, a tu, go, a tu ma nieobsadzone wejście jedyne.
Jeżeli przeciwnik jest w zasięgu, to wyruszyć.
E, to nie będzie trwało jakoś długo. Płoń się. <laughs>
Strefa lotów jest gorąca!
To jest oczywiście wymuszanie na bocie manewrowania, no bo albo się ruszy, albo spłonie.
Konwój transportowy spełni wszystkie twoje marzenia.
Dosłownie. Tak, tu podesyłamy dwie kolejne krówki.
Dokąd mamy lecieć, ser?
E, się cofajcie, bo i tak nie macie nic ciekawego do roboty. No i to jest typowy bot, nie?
Czekamy na nowe rozkazy, ser.
Ale teraz szukam wozu dowodzenia. Wspomniałem, że monetyzacja, tak, monetyzacja, tak o seriach, no to wspomniałem.
Przekaż mojej żonie, że ją kocham.
Tak, jak się całe, przynajmniej trzy oddziały grenadierów, no to wylecicie, nie macie z tym walczyć, bo oni wam zadadzą za dużo obrażeń, ale ich zbombardujemy po prostu.
Dokąd mamy przewieźć?
Jeśli boty ich nie ruszą, to zginą. Nie są warci, no nie na tyle dużo, żeby zapewnić to tym zwycięstwo, ale o, tu mamy w razie czego cel, którego zwalnisz jak najbardziej to nam zapewni.
Kłopoty! Dokąd mamy lecieć, sir?
Aż takich jeszcze tu właśnie wybombarduję.
Podwieźć się? Niebo należy do nas. Wchodzimy i otwieramy ogień.
No to już po nim. Właśnie, wygrana. Skirmiszyku. No w tej grze można robić powtórki, chociaż to co kojarzę to tylko w multiplayerze. Ale o, no przeciwradarówka oczywiście zrobiła swoje. Generalnie poszło to całkiem nieźle. Tak, no tutaj statystyki, które, no, które oddział w jednostkach, nawet jak jest na przykład był blok czterech oddziałów, no to oddzielnie jest każdy podsumowywany. Tak, w tej grze jest fajne. A na przykład widziałem, że jeden z gredzików zniszczył coś. To tutaj sobie patrzymy, jeśli chodzi o jednostki, no tak jak wspomniałem, no to monetyzacja jest nie po to, żeby te ochłapy, nie spał tych ochłapów, które będę z tego miał, tylko żeby mnie algorytm mniej wrogo traktował. A poza tym, no to co, no. A, o tym, że Anbennar będzie, no też nie wiem, czy będę robił po Anbenarze w wanil-, na Wanilce serię taką, jak mówiłem początkowo z Ardabilu. Też raczej nie będę robił Europy Piątki na premierę, chociaż zobaczymy, bo do tego też trochę czasu zostało. Ja mam oczywiście z tego Ardabilu, bo jednak po tym jak mnie troluje Anbennar, to nie wiem, czy też zwykła Europka mnie zbytnio nie będzie trollowała, Ardabil jest dosyć trudny. Niemniej, no z tym akurat co będzie, no to zobaczymy. No i mam nadzieję, że kolejna seria będzie, będzie w miarę, wam, że w miarę wam się spodoba to, co planuję zrobić jeśli do tego Gladiusa, bo naprawdę mam <laughs> troszkę śmieszkowy pomysł. No ale w tym odcinku, w tym materiale to byłoby na tyle. Dzięki za uwagę, zapraszam na nowe, następne, na zbliżające się serie. Cześć!